W Legnicy teraz przygotowuję się też do kampanii wyborczej. Tak, plakatu pana Krzakowskiego nikt nie ośmieli się nie powiesić, bo się boi. I mojego nikt się nie ośmieli powiesić, bo się boi. Wszyscy się boją pana Krzakowskiego. Po prostu po którymś latach robią się takie układy i zależności nepotyczne, związane z przyjaciółmi, że tego się nie da rozbić, kto by nie rządził, czy nie, przywiązanie do władzy no, nie jest dobre. A w mieście, będąc prezydentem, no, ma się władzę no, prawie że absolutną, a przynajmniej można taką mieć, jeśli ktoś taką politykę swojej pracy przyjmie. Na pewno tutaj ten wątek współpracy między samorządami a państwem, jakkolwiek startuję do sejmiku wojewódzkiego, do samorządu, to chcę też może powiedzieć od razu, że jestem przekonana, że funkcja państwa jest ważniejsza od samorządu, jakkolwiek to, że mamy samorządy, to choćby w takich sytuacjach jak niespodziewane wybory, czy coś się dzieje w kraju, to kraj normalnie funkcjonuje, bo mamy na terenie swoją lokalną władzę, ale jednak prymat polityki państwowej, zwłaszcza zagranicznej, różnie to bywa w poszczególnych samorządach, na własną rękę uprawia się politykę zagraniczną, też była o tym mowa, tak? To nie. Uprawia się politykę zagraniczną, nie może być prymatu samorządu czy władzy lokalnej nad władzą państwową. Oczywiście wiąże się to z szeregiem takich patologii, jak właśnie składanie, rozkładanie państwa. Ja nawet twierdzę i to twierdzę publicznie, tak jak SLD, którego nigdy nie popierałam, zawłaszczało państwo, tak Platforma państwo niszczy. Po prostu nam już nic obywatelowi nie zostanie. Samorząd, radny, prezydent, choćby najlepszy, jeżeli nie będzie miał właściwego udziału w naszej pracy, czyli w podatkach, jakie płacimy państwu w daninie, w takiej czy innej formie od osób fizycznych i prawnych, jeśli tego nie będzie miał samorząd, to nie będzie w stanie pełnić takiej roli, jaką pełni. A poza tym no, nigdy też nie możemy do tego dopuścić. I pani poseł wspomniała zdrowie, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo również w tym energetyczne. My nie możemy tego wszystkiego oddawać ani samorządom też, ani obcym państwom. A w sejmiku, czy przynajmniej dolnośląskim jest tak. Jak coś nie można zrobić, to się mówi, że jest ustawa nie taka, że ustawa nie pozwala. Wielokrotnie w dyskusjach powiedziałam, że my, radni sejmiku, możemy również mieć wpływ na ustawy. Kto nam broni zaproponować taką czy inną zmianę w zapisach ustawy? Przecież też możemy złożyć czy projekt obywatelski, czy przez naszych posłów. Możemy również wpływać na kształt prawodawstwa, ustawodawstwa w Polsce, jeżeli ono Blokuje nasze jakieś działania. I ta współpraca, o której już tu była mowa, między państwem, no, między sejmikiem a samorządami jeszcze niższego stopnia lokalnymi, no nie jest dobra, skoro Sejmik Dolnośląski pod wodzą Platformy Obywatelskiej przez 4 lata nie wykorzystał w finansach WPI 120 milionów złotych. Mówi się, to się pieniądze nie zmarnują, przekażemy je, one będą wykorzystane w 2012, 2013. 120 milionów złotych. My mamy tyle bezrobotnych, jakby to przeliczyć, to jest kilka tysięcy miejsc pracy. I nie możecie wykorzystać tego we Wrocławiu, no to zaproście prezydentów, może macie pracowników, lepszych fachowców do wykorzystania. Nie było takiej dyskusji. Jak są dyskusje,